We Lwowie wszędzie czuć atmosferę świąt. W tym roku najważniejsza i reprezentacyjna choinka to dar mieszkańca podlwowskiego Obroszyna. Pan Wasyl Kozłenko przywiózł małe drzewko z Karpat 35 lat temu i posadził je przed swoim domem. Kilka dni temu spełniło się jego marzenie. Choinka rozbłysła na placu przed operą i tak króluje nad miastem i jarmarkiem bożonarodzeniowym.
Ten rok, jak widać, był dla nas bardzo udany. My przywitaliśmy na świecie naszego syneczka. On się urodził w tym roku.
A teraz przyjechaliśmy tutaj, żeby on zobaczył swoją pierwszą choinkę w życiu.
Jestem w stroju, który niesie ze sobą przesłanie i jakiś wydźwięk. I my chcemy, aby ono było przede wszystkim jaskrawe, ponieważ organizatorzy naszego punktu to są osoby twórcze, które mają kolorową fantazję.
Chciałam by życzyć dużo zdrowia, bardzo dużo dobrych emocji. Rok był ciężki, no ale jakoś żyjemy dalej. Spodziewam się, że następny rok będzie lepszy. Zapraszam do Lwowa.
Хай щастить у новому році!
Państwo, witaję was z Nowym Rokiem! Wszystkiego najlepszego!
Хай щастить у новому році!
Wielkimi krokami zbliżamy się do rozpoczęcia nowego roku. Ten rok był trudnym rokiem dla wszystkich. Walczymy z pandemią koronawirusa.
Ale z kamerą Studia Lwów staraliśmy się przybliżyć Państwu wydarzenia nie tylko z Lwowa, ale i z innych miejscowości. Dzięki współpracy z naszymi kolegami z Odessy, Stanisławowa, Wołynia opowiadaliśmy o tym, jak żyją na Ukrainie.
Chcieliśmy podziękować Państwu za to, że jesteście z nami. Niech zbliżający się nowy rok niesie wszystkim nadzieję, radość, miłość.
A my z końcem tego roku żegnamy się z Państwem przy tej naszej lwowskiej choince. Do zobaczenia w przyszłym 2022 roku.